Przede wszystkim cieszymy się, że wracamy na naturalną nawierzchnię. Oczywiście granie jest troszeczkę inne niż na płycie sztucznej. Ja już to trochę przerabiałem na Bałtyku Gdynia, gdzie, gdzie trenowaliśmy na sztucznej, graliśmy na naturalnej. Nieraz jak, jak graliśmy na sztucznej, to musieliśmy jechać wyjazd na naturalną. Teraz praktycznie wchodzimy w to samo. Myślę, że nawierzchnia jest troszeczkę inna niż sztuczna. Na pewno będzie nam nieco ciężej się dostosować na, na te pierwsze spotkanie. A myślę, że powinno być dobre. Zielona płyta jest, troszeczkę jest nierówno, ale myślimy, myślę, że podołamy i piłkarsko nic się nie zmieni w naszej grze.